Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam taktyczne danie liofilizowane z Estonii. Rybne curry. No wiadomo, liofilizaty są drogie. To było dosyć mocno drogie. W zasadzie to chyba był najdroższy liofilizat, jaki do tej pory kupiłem. No ale ryba to zazwyczaj jest coś droższego. Chociaż akurat nie będę zadowolony z takiej ryby, jaką tutaj dali. No oczywiście mamy tego tutaj 110 gramów, 481 kilokalorii, więc jest w porządku. Zapotrzebowanie na wodę to jest 300 ml. Jak mamy do pozyskania ją w terenie, no to mamy nadal lekkie opakowanie i poręczne, a jeśli nosimy ze sobą, no to jest to i tak woda plus to danie, troszeczkę ciężaru jest, więc porównywalnie do zwykłego dania już gotowego. No oczywiście tego typu dania zazwyczaj są bez żadnych konserwantów, żadnych dziwnych składników, więc jest w porządku. Mamy tutaj niskie opakowanie, więc bez problemu można jeść zwykłą łyżką. Nie trzeba mieć jakiejś specjalistycznej długiej. Gorzej właśnie jak są liofilizaty w ten sposób zrobione, no to już taka krótka nie za bardzo. Trzeba mieć tą lepszą albo sobie zniżyć opakowanie. W tym przypadku akurat tutaj nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o skład, no i oczywiście długi termin przydatności, w moim przypadku do 30 roku, ale to wiadomo, może leżeć latami, dziesiątkami lat nawet bym powiedział. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj tego ryż, filet z morszczuka 20%, brokuły, bulion rybny, mleko kokosowe, cebula, olej rzepakowy, czosnek, mielony kminek, kolendra, pasta curry, sok z limonki i to tyle, jeśli chodzi o skład. Z tym, że mi się wydaje, że tutaj w polskim tłumaczeniu oni tutaj źle to podali. Tutaj nie ma żadnego kminku, tylko kmin rzymski. To są dwie różne przyprawy. No ktoś to chyba źle przetłumaczył, no ale dla niektórych kminek a kmin to jedno i to samo. No niestety nie jest to samo. Mamy instrukcję obrazkową, jak to przygotować. Bardzo prosto przecież, jak większość liofilizatów. Także jak widać, sam skład jest bardzo dobry. Nie mam tu się do czego przyczepić. Można się przyczepić wyłącznie do ceny, a w tym przypadku jest to wyjątkowo wysoka cena, jak za rybne curry. No i tutaj no niestety dali morszczuka. Wolałbym jakąś nieco droższą rybę, lepszą niż jakiś tam tani morszczuk. No ale może razem w połączeniu z innymi rzeczami smakować dobrze. Ale wolałbym, jak już za taką cenę kupuję, no wolałbym lepszą rybę. No ale jest, powiedzmy, to ok.
Mamy zamknięcie strunowe, więc nie będzie problemu z zamknięciem tego. Chyba w jednym tylko liofilizacie jednej firmy nie ma takiego czegoś. Wywalamy oczywiście pochłaniacz tlenu. W środku nie mamy linii, dokąd nalewać wodę, więc albo mamy we własnym naczyniu odmierzoną dokładną ilość, lub tutaj chyba powinno być, albo i nie powinno być. Nie ma na zewnątrz też. Chociaż zazwyczaj dają albo w środku, albo na zewnątrz. Tutaj niestety tego nie ma. Można zawsze lać na oko. Lepiej nalać oczywiście mniejszą ilość wody niż większą, chyba że chcemy mieć zupę rybną. W takiej postaci wysuszonej wygląda to w ten sposób. No ta ryba jest w takich dosyć małych chyba kawałeczkach, w takim stylu. Czas oczekiwania na zrobienie to 8 minut, czyli zalać, pomieszać, zamknąć i czekamy. Nie musi być oczywiście wrzątek, tak jak tu jest podane między 70 a 100 stopni Celsjusza, więc nawet jak zalejemy zimną wodą, to też się to nam zrobi, tylko czas oczekiwania jest nieco dłuższy niż zalanie ciepłą wodą. Więc jak wolimy coś na szybko, na zimno, ale czekać znacznie dłużej, lub na ciepło czekamy nieco krócej. No ale na zagotowanie wody też trzeba trochę poczekać. No i sprawdzamy, co nam z tego wyszło. Jest to w takiej postaci teraz, mocno gęstej. No jeśli ktoś myślał, że będzie tutaj duży filet z ryby, no to się pomylił. Wszystko jest takie malutkie kawałeczki, tak jak pokazywałem wcześniej. No bo taki duży płat to raczej by nie za bardzo się tutaj zrobił. Sam zapach już się unosi. Mocno rybi. Tak to się przedstawia. No czuć mocno tą rybą. Nie da się oszukać, że to nie jest danie nierybne. Ryż bardzo dobrze się zrobił, miękki. Ta sama rybka też zmiękła.
Ogólnie jest to fajnie doprawione. Nie jest to pikantne, czyli raczej użyli tutaj mieszanki niepikantnej. Ale nie jest to jakaś taka mocno wyraźna przyprawa. Chociaż troszeczkę chyba jakby jej pożałowali. Nie jest to mdłe czy coś w tym rodzaju. W miarę dobrze doprawione, ale troszeczkę za mało jak dla mnie. Mocno za co jest wyczuwalna ryba. Mniej ta mieszanka curry. No wolałbym, żeby ta mieszanka była bardziej wyrazista. Jest taka troszeczkę, jakby jej tu było zbyt mało dodanej. Nie jest to może niesmaczne czy niedobre, ale bardziej wyraziste smaki wolałbym, aby tutaj były, a wyrazistą to tutaj jest jak na razie głównie ryba. No ogólnie w smaku jest to bardzo dobre. Czy kupiłbym takie coś jeszcze raz? No nie sądzę. No ze względu na cenę, jak i inne rzeczy. No raczej raz musiałem kupić sobie spróbować. To nie byłoby problemu. Kupowanie raczej często takiego drogiego nie wchodzi w grę. Pomimo, że jest to dobre. Tylko jakby dodali to więcej tej mieszanki curry, bardziej by to przypominało curry. Tak jak to jest na przykład mięsne curry. Tam rzeczywiście jest dosyć spora ilość sosu. No tutaj ten sosik był wsiąknięty przez ten ryż. Zrobiła się taka dosyć gęste danie. No ale mnie jest wyczuwalne te curry. Ja bym, jakbym nie przeczytał na opakowaniu, że to jest curry, to bym raczej nie zgadł. Raczej bym powiedział, że to jest dobrze doprawione danie, ale nie takie nie curry. No ale całe szczęście, że ze smakiem można to zjeść bez problemu. Jak ktoś oczywiście nie lubi zapachu ryby albo samej ryby, no to raczej takiego czegoś nie kupi. No i tym bardziej cenowo nie jest to ciekawe. Dania z mięsem są nieco tańsze, ale coś dla odmiany rybnego można było sobie spróbować. Przynajmniej ten raz. W moim przypadku akurat. No dla mnie to nie jest za bardzo curry. No ale jest smaczne. No. Da się zjeść jak najbardziej ze smakiem, ale z tym napisem to raczej bym uważał, bo to jest troszeczkę mylące. Takie dania z mięsem, kurczak na przykład w curry, no to jest od razu inaczej odczuwalny niż to tutaj. No ale taka powiedzmy to jest wersja z Estonii. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie.
Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.